Bycie miłym facetem to kłamstwo, które często kosztuje cię życiem. Problem nie zaczyna się w dorosłości. Problem zaczyna się w dzieciństwie. I tak jak mnie oglądacie, to wiecie, że bardzo dużo naszych pojebaństw wynika właśnie z naszego dzieciństwa, jakiekolwiek by nie było. Kiedy jesteś dzieckiem, bardzo szybko uczysz się tego, co jest tego, co się opłaca emocjonalnie. Więc jeśli za bycie grzecznym, posłusznym dostajesz uwagę i akceptację, a za wyrażanie gniewu czy swojej niezależności jesteś karany, no to uczysz się w pewnym sensie grać rolę. Rolę grzecznego, spokojnego chłopca. Nieważne, że w tobie gotują się emocje. Nieważne, że masz zupełnie inne pomysły, inne myśli, inne pragnienia. To nieważne. Stajesz się chłopakiem, któremu nic nie przeszkadza na pierwszy rzut oka. Ale wszyscy mówią, że przynajmniej się dobrze zachowujesz. No i tak właśnie powstaje miły facet. I teraz, żeby była jasność, nie mylmy syndromu miłego faceta z bycia dobrym mężczyzną. Ok? Dobra, to lecimy. Pamiętaj, że bycie miłym, otulnym wbrew samemu sobie nie jest dojrzałością. To raczej efekt wychowania opartego na tłumieniu emocji, unikania konfliktów i podporządkowania się, bo przecież musisz być grzecznym chłopcem, nie możesz mieć swojego zdania. Musisz, pierwszy, musisz przeprosić pierwszy, tak? No i przede wszystkim musisz tym właśnie zachowaniem miłym, posłusznym, uległym zasłużyć na miłość. No i później właśnie ten wzorzec przenosisz do dorosłego życia. E, przenosisz się na swoje relacje, na swoje związki, do swojej pracy. Jesteś tym dobrym. Zawsze ustępujesz, słuchasz, uśmiechasz się. Zawsze pierwszy lecisz z pomocą. I mimo tego dziwisz się, że ludzie cię nie szanują, nie traktują cię poważnie i praktycznie nie biorą cię pod uwagę. Kobiety cię nie szanują, a świat zwyczajnie traktuje cię jak wycieraczkę. Nie. Pamiętaj, że nie dostaniesz medalu za bycie miłym facetem, a jak uzbierasz dziesięć pieczątek z bycia miłym dla kobiety, to nie dostaniesz keksu w zamian od razu. Nie będzie fanfar, nie będzie keksu, nie będzie nawet szacunku. Będzie frustracja, będzie samotność, będzie rola dobrego kolegi, któremu ona wszystko opowiada, zanim pójdzie spać z kimś innym. I nie, i to nie dlatego, że kobiety są złe, tylko dlatego, że miły facet to nie jest prawdziwa cecha. To jest strategia przetrwania, która była użyta w dzieciństwie, ale w dorosłym życiu prowadzi do totalnego wypalenia. I dzisiaj troszeczkę rozbijemy ten mit, że bycie miłym facetem jest w porządku. Omówimy to, czym różni się miły facet od dobrego mężczyzny, a jeżeli po tym filmie nie zrozumiesz różnicy, no to współczuję, życie po prostu przeleci cię między palcami, a ty się będziesz dziwił cały czas, że świat i życie cię nie nagradza za to, że jesteś miły. Z psychologicznego punktu widzenia miły facet to, to osoba, która stosuje mechanizm obronny w celu zdobycia akceptacji i uniknięcia odrzucenia. Nie czuje się wystarczająco wartościowy sam ze sobą, więc swoją wartość buduje na tym, że jest pomocny, że jest uległy, że tak wszystko akceptuje i że, i że luz, i że w porządku. Nieważne, że w środku go po prostu frustracja rozpierdziela. Tak jak powiedziałem wcześniej, w literaturze określa się to jako Syndrome of Nice Guy. I to zjawisko zostało bardzo dobrze opisane przez Roberta Glovera, który stwierdził, że to nie ma nic wspólnego z empatią, to nie ma nic wspólnego z dojrzałością. To kompensacja, maskowanie niskiej samooceny przez udawanie idealnego partnera, kolegi, pracownika. Tacy mężczyźni mają, tacy mężczyźni zazwyczaj mają ogromną, głęboką potrzebę bycia lubianym i mają ogromne lęki przed konfliktami. Brzmi znajomo? Słuchaj dalej. Jeżeli unikasz wyrażania gniewu, jeżeli unikasz stawiania granic, jeżeli nie podejmujesz trudnych decyzji, tylko dlatego, żeby się ktoś na ciebie nie obraził, o tobie nie pomyślał źle i tak dalej, to oglądaj ten film dalej. Może jeżeli kojarzysz taką osobę w swoim towarzystwie, wyślij jej ten film. Może, może ta osoba zwróci troszeczkę bardziej uwagę na swoją samoświadomość, zachowania i schematy. A najgorsze w tym jest wszystkim to, że taki miły facet na każdym możliwym kroku traci swoje ja, traci swoją autentyczność. No i z punktu widzenia psychologii ewolucyjnej i współczesnych badań społecznych, kobiety częściej wybierają mężczyzn, którzy są stanowczy, autentyczni i mają wyraźne granice. I teraz, żeby była jasność, to nie chodzi o to, żebyś był dominującym samcem alfa i szukał swojej uległej, chorej łani, której którą najpewniej musisz naprawić <laughs> albo nauczyć życia. Darujmy sobie, ok? Chodzi o to, żeby być człowiekiem, który potrafi wziąć odpowiedzialność za siebie, za drugą osobę obok i który tę swoją wartość potrafi w jakiś sposób obronić. W badaniu przeprowadzonym przez Eastwick i Finkel w dwa tysiące ósmym roku, opublikowanym w Psychological Science, wykazano, że kobiety nie oceniają atrakcyjności mężczyzn tylko i wyłącznie na podstawie jego zachowań uprzejmych czy romantycznych. Czyli, kochani, romansidła kłamią, filmy kłamią. To nie jest dobry przykład. Uwierzcie mi. Naprawdę, kobiety zwracają uwagę na spójność, autentyczność i przede wszystkim zdolność do podejmowania decyzji. To znaczy, że jeżeli jesteś miłym facetem bez kręgosłupa, przegrywasz. Jeśli jesteś autentyczny, ale z niedoskonałościami, wygrywasz. I teraz tak. Miły facet powie, zrobię wszystko dla ciebie, tylko mnie nie zostaw. Natomiast prawdziwy facet powie, jestem otwarty, ale mam swoje zdanie. Jeśli ci nie pasuje, Trudno. Atrakcyjność nie bierze się z uległości. Atrakcyjność bierze się z jasnych granic i zdolności do powiedzenia nie. I to jest w porządku. Pamiętajcie, że miłość nie rośnie tam, gdzie jest strach przed utratą. Rośnie tam, gdzie jest wolność i szacunek. No i wiadomo, ceną takiego zachowania jest utrata tożsamości. Najgorsze to jest życie w cieniu własnych potrzeb. Permanentne poczucie winy, zastawianie granic, co jest w ogóle... No i to wszystko prowadzi do ciągłego zmęczenia emocjonalnego. I teraz kolejne badania przeprowadzone przez Barkera i Watsona w dwa tysiące jedenastym roku wykazują, że osoby z nadmierną potrzebą aprobaty częściej doświadczają chronicznego stresu i mają wyższy poziom kortyzolu. To nie jest tylko psychiczna udręka, to prawdziwy, biologiczny koszt. Musisz pamiętać, że miły facet wypiera swoje potrzeby, a potem staje się pasywnie agresywny. Unika konfliktów, ale narasta w nim frustracja. Nie mówi o tym, co mu nie pasuje, a później pół, wybucha. Jeżeli jesteś ze mną cały czas podczas tego filmu, łączysz kropki, że coś może być nie tak z tobą bądź z osobą w twoim otoczeniu, albo oglądaj dalej, albo wyślij tej osobie ten film. Te wybuchy miłych facetów są naprawdę straszne, ponieważ one są, one działają jak bomby z opóźnionym zapłonem. Ta frustracja latami czasami potrafi narastać, miesiącami. Często to jest wybuch agresji, niekontrolowane ataki paniki, ataki poczucia żalu. Wiecie, kiedyś po prostu się już przelewa. Ileż można udawać, ile można ulegać po to, żeby ktoś cię tylko tak posmyrał tutaj po głowie. Nie o to w tym chodzi. To niedojrzałość, to tłumienie samego siebie w zamian za to, żeby być na pozór akceptowanym. Ja czasami przejawiam takie zachowania. Nie zawsze jestem pewny siebie, stanowczy. Zawsze są momenty, kiedy na sto procent wiem, czego chcę. Zdarza mi się, wyłapuję te momenty, kiedy na przykład do swojej dziewczyny mówię, no ja nie wiem, a może, a, a ja mi zależy, żebyś, żeby tobie było dobrze, nie? Mimo że ja mam jakieś swoje, e, swoje pragnienie, potrzebę, nie wiem, że chcę powiedzmy jechać tam albo zrobić to, to mimo wszystko bardziej zależy mi na tym, żeby, żebyśmy zrobili to, co ona chce, żebyśmy się czasami nie pokłócili, bo chcę uniknąć konfliktu. Nie mówię, że robię to permanentnie, natomiast nie ma w tym nic złego, że czasami wyłapujesz takie momenty, albo może dopiero teraz, jeżeli usłyszałeś to ode mnie, zaczniesz takie momenty u siebie wyłapywać. Pamiętaj, świadomość to pierwszy krok do rozwoju. Coach Szaman! <laughs> Przede wszystkim musisz zdać sobie sprawę, to co powiedziałem na początku. Bycie miłym nie znaczy bycie dobrym, bycie dobrym nie znaczy bycie miłym. Pamiętaj, że bycie dobrą osobą nie wymaga tego, żebyś rezygnował z samego siebie. Jeżeli komuś przeszkadza twoje jestestwo, to jest jego problem, nie twój. Teraz na spokojnie pomyśl sobie O tym, czego tak naprawdę się boisz. Przed czym masz lęk? Co wprawia cię w dyskomfort? Boisz się, że ktoś cię zostawi, odrzuci? Boisz się samotności? Boisz się konfliktu? Boisz się czyjegoś tonu głosu podczas tego konfliktu? Pamiętaj następnym razem, żeby zwracać na to uwagę. Moje ulubione, czyli ćwiczenia asertywności. I z własnej autopsji ja byłem people pleaserem, czyli zadowalaczem ludzi wszystkich dookoła najlepiej i w pewnym sensie sprawiało mi to trochę przyjemności, ale z drugiej strony faktycznie w pewnych momentach czułem się, że no niekoniecznie tędy droga. Musisz pamiętać, że asertywność to nie jest bycie chamskim, gburowatym i w ogóle kazać komuś wypierdalać, tylko komunikowanie o swoich potrzebach i granicach, bez agresji, z pewnością siebie. Taki prosty przykład z życia. Dosłownie niedawno ktoś ze znajomych na Koh Samui zapytał się, czy zrobię mu sesję zdjęciową. Mówię, no pewnie, że tak, nie? No oczywiście on chciał tą sesję zdjęciową za darmo. No i ja już mówię, no w sumie znamy się, w sumie ten... Ale mówię, no nie, właśnie to jest ten moment, kiedy ej, moje lata doświadczenia, sprzęt za naprawdę niemałe pieniądze, kursy, szkolenia, moja praca, czas, obróbka, wszystko. Mówię, nie, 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 jakby z wielką chęcią, tylko że po prostu muszę cię policzyć jak normalnego klienta. I wiecie, co było najlepsze? Że nikt mi nie odrzucił. Oferta została zaakceptowana. A z tyłu głowy naprawdę miałem już, że kurde, pomyśli o mnie, że jestem łasny na pieniądze, że ta znajomość chodzi tylko o biznes, że chcę mu coś sprzedać. Nieprawda. Jeżeli będziecie w odpowiednim towarzystwie, jeżeli będziecie się otaczać dobrymi ludźmi, którzy będą szanować i samych siebie, i będą szanować was, to zrozumieją to, że wasza praca, wasz czas, wasza pomoc, wasze wsparcie też ma jakiś koszt energetyczny nawet. I oni to docenią, oni będą chcieli sami z siebie się zrewanżować. Nie odbieraj sobie sprawczości, nie odbieraj sobie wartości. Kolejna rzecz to stawianie po prostu granic. Kolejna sytuacja z życia. Umówiłem się z kimś, ale naprawdę jakby nie mam najmniejszej ochoty się z tą osobą widzieć. W ogóle nie chcę się z nikim widzieć. To nawet nie jest jakieś personalne, ale może być jakby why not? I naprawdę jakby wystarczy powiedzieć, nie mam ochoty dzisiaj się z tobą widzieć. Nie mam ochoty dzisiaj wychodzić. Zmiana planów. Bo wyobraź sobie teraz sytuację, że idziesz zmuszony obowiązkiem spotkać się z kimś na spotkanie towarzyskie. Obiad, kawę, pogadać o pierdołach, o rzeczach ważnych, nie, nieważnych i tak dalej. I idziesz tam na siłę. Nie chcesz tam być. Przecież to nie dość, że nie szanujesz siebie, swojego czasu, to tym bardziej nie szanujesz osoby, z którą spędzasz czas, ponieważ ten czas nie jest ani jakościowy, ani fajny, ani wartościowy. Do tego jeszcze oszukujesz tą drugą osobę. No i kolejna rzecz to, żebyś znalazł swoją własną tożsamość poza relacjami. Już o tym mówiłem we wcześniejszym odcinku, że jak to mawia moja mama, nie samą miłością człowiek żyje. Zadaj sobie pytanie, kim jestem, kiedy nikt mnie nie potrzebuje? Co robię, kiedy jestem sam ze sobą? Co robię sam dla siebie i kiedy była ostatnia rzecz, którą zrobiłem tak po prostu, dla siebie, z własnej przyjemności, żeby po prostu Ani się nie opłacało, ani żeby mnie nikt nie klepał po plecach, ani żeby mnie nikt nie podziwiał. Po prostu, żebyś ty czuł przyjemność. Pamiętaj, że miły facet nie żyje swoim życiem. Miły facet żyje cudzymi oczekiwaniami. Jest więźniem potrzeby akceptacji. I ostatecznie płaci za to poczuciem pustki i samotności. No i oczywiście frustracji. Autentyczność to nie zawsze wygoda, bo ludzie są różni. Nie każdemu będzie odpowiadało wasze ja, ale to naprawdę jest jedyna droga do tworzenia wartościowych relacji. Czy to przyjacielskich, koleżeńskich, biznesowych, czy romantycznych. Także jeszcze raz, jeżeli czujesz, że siedzisz w tym schemacie po uszy, widzisz pewne cechy, o których tutaj powiedzieliśmy, wejdź do mnie na profil, napisz wiadomość, wpadnij na grupę. Tam na pewno rozłożymy twój przypadek na części pierwsze i postaramy się jakoś pomóc. No i bardzo ważne pytanie ode mnie, czy chcesz być lubiany przez wszystkich, czy może chcesz być szanowany przez samego siebie? Jeżeli takie treści Ci się podobają, zostaw suba, zostaw lajka, będę naprawdę wdzięczny. To na pewno pomoże się mojemu kanałowi troszeczkę wybić. I do następnego!